Biedna niania uspokoiła przerażoną dziewczynkę w parku, nie wiedząc, że jej ojciec był milionerem, prezesem firmy. Słońce powoli zachodziło nad Gdańskiem, barwiąc trawę w Parku Oliwskim na złoto. Julia Wójcik siedziała na zużytej ławce przy stawie z kaczkami, obok nienaruszona kanapka zawinięta w brązowy papier. Książka w miękkiej oprawie, z pozaginanymi, znajomymi stronami, leżała na kolanach, ale od 10 minut jej oczy tkwiły na tym samym akapicie. Była wyczerpana nie tylko gonieniem za dziećmi i sprzątaniem resztek jedzenia, ale ciężarem życia. Choroba serca babci wymagała leków i częstych wizyt w szpitalu. Rachunki rosły co tydzień. Praca freelancera jako niania płaciła mało i choć kochała dzieci, miłość nie kupowała recept. Ten moment w parku o zmierzchu był wszystkim, na co sobie pozwalała. Chwilę ciszy przed powrotem do domu, gotowaniem, dzwonieniem do apteki i decyzją, który rachunek opłacić później. Oderwała kawałek kanapki i rzuciła go gołębiowi. Wtedy to usłyszała. Cichy, złamany szloch. Nie płacz rozkapryszonego dziecka, ale coś surowego, przestraszonego. Wstała, czujna, podążając za dźwiękiem do kępy krzewów. W cieniu starego dębu zobaczyła ją. Małą dziewczynkę, jakieś 5 lat, skuloną, tulącą szarego pluszowego królika. Włosy splątane, policzki umazane łzami, ciało drżące, ale oczy suche, jakby strach wysuszył łzy. Julia kucnęła kilka metrów dalej, głosem niskim i spokojnym. Cześć, mała, zgubiłaś się? Bez odpowiedzi. Dziewczynka mocniej przytuliła królika. Julia nie naciskała. Znała strach na tyle, by wiedzieć, że słowa nie zawsze pomagają. Usiadła na trawie, niezbyt blisko, i wyciągnęła z torby paczuszkę ciastek. Wiesz, powiedziała łagodnie, kiedyś poznałam zagubionego kotka w dużym parku. Bał się tak jak ty. Ale ktoś go znalazł, dał mu ciastka i powiedział, że to normalne się bać. Oczy dziewczynki zamrugały w jej stronę, krótkie spojrzenie, ale wystarczające. Julia otworzyła paczkę i położyła ciastka w zasięgu. Chcesz jedno? Minęła chwila. Potem powoli dziewczynka wzięła ciastko. Odważny kotek, uśmiechnęła się Julia. Siedziały tak w ciszy. Julia podała butelkę wody i nauczyła ją zabawy w oddychanie. Oddechy lwa, wciągasz mocno, wypuszczasz powoli. Dziewczynka naśladowała, na początku drżąco, potem spokojniej. Jak ma na imię twój królik? Zapytała Julia. Luna, szepnęła dziewczynka. Luna ma szczęście, że ma ciebie, powiedziała Julia. Dziewczynka kiwnęła lekko i przysunęła się. Bez słowa skuliła się przy Julii.
Zanim przejdziemy dalej, proszę, skomentuj, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteś. Zasubskrybuj też nasz kanał. Kontynuując, instynktownie Julia objęła ją ramieniem. Drżenie dziewczynki ustało. Chwyciła płaszcz Julii jak koło ratunkowe. Julia pochyliła się, szepcząc. Zagubione kotki nie zostają zagubione na zawsze. Wtedy rozległy się kroki, szybkie, desperackie. Julia spojrzała i zobaczyła mężczyznę na ścieżce, rozczochranego, spanikowanego, z piersią falującą, gdy rozglądał się po parku. Zobaczył je i zamarł, wzrok utkwiony w dziecku w ramionach Julii, oddech wstrzymany. Przez sekundy nie mówił, nie ruszał się. Dziewczynka nie drgnęła. To twój tata? Zapytała Julia cicho. Skinął głową, podchodząc. Alicja, powiedział. Ma na imię Alicja. Ona uciekła mi. Odwróciłem się na sekundę i... Urwał, głos mu się załamał. Bała się, powiedziała Julia łagodnie. Upadł na kolana obok nich. Ona nie pozwala nikomu takiej trzymać. Nie odkąd. Przełknął ślinę. Odkąd jej mama odeszła. Alicja poruszyła się. Spojrzała na ojca, wahając się, potem wyciągnęła do niego rękę, wciąż trzymając Julię. Chwycił jej dłoń, palce mu drżały. Dziękuję, szepnął, głos ciężki. Nie znam nawet pani imienia, ale dziękuję. Julia spojrzała na dziewczynkę wciąż wtuloną i coś opiekuńczego, matczynego wzrosło w niej. Mam na imię Julia, powiedziała cicho. I myślę, że twoja córka to bardzo odważny kotek. W kawiarni na rogu siedzieli przy stole przy oknie. Alicja tuliła się do Julii, maczając ciastka w mleku. Mężczyzna, Łukasz, siedział naprzeciw, dłonie wokół kawy, jakby go zakotwiczyła. Nie pytał o pracę Julii, wiek czy przeszłość, tylko o Alicję. Mówiła, zanim przyszedłem? Niewiele, powiedziała Julia. Ale słuchała, podobała jej się historia. Łukasz kiwnął powoli. Kiedyś była taka gadatliwa, ale wszystko się zmieniło. Jej mama odeszła 2 lata temu. Bez pożegnania, po prostu zniknęła. Julia milczała, pierś ją bolała. Nie mówi do mnie tato od prawie roku, dodał cicho. Teraz to tylko Łukasz, jakby byłem obcy. Julia spojrzała na Alicję, rysującą kształty w kondensacji na szklance. Nie boi się ciebie, powiedziała łagodnie. Boi się kochać i znowu stracić. Łukasz podniósł wzrok zaskoczony, potem spuścił oczy. Może, ale nie wiem, jak do niej dotrzeć. Wszystko, co robię, wydaje się złe.
Próbujesz, powiedziała Julia. Ona to widzi, nawet jeśli nie potrafi powiedzieć. Gdy przyszła pora wyjścia, Łukasz zapłacił. Na zewnątrz niebo łagodniało w odcieniach fioletu. Lekki wiatr poruszał liśćmi. Stali na chodniku, w ciszy, jakby nikt nie chciał odejść. Nagle Alicja odwróciła się i objęła Julię w pasie. Sprawiłaś, że się nie bałam, szepnęła. Możesz być moją przyjaciółką? Julia uklękła, głos uwiązł jej w gardle. Oczywiście, że tak. Łukasz stał, dłonie zaciśnięte. Usta się rozchyliły, ale nic nie powiedział. Patrzył, jak córka jest w ramionach innej osoby i coś w nim się zmieniło. Podziw, smutek, wdzięczność, niedowierzanie. Gdy Alicja się cofnęła, spojrzał na Julię, jakby widział ją po raz pierwszy. Jestem ci winien więcej niż myślisz, powiedział, głos ochrypły. Julia zaprzeczyła. Potrzebowała tylko, by ją zobaczyć. Odwracając się, by odejść, czuła oczy Alicji za sobą, a cisza Łukasza unosząca się w powietrzu zdawała się początkiem czegoś niewypowiedzianego. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Minęły 3 dni w ciszy. Julia Wójcik próbowała nie myśleć o mężczyźnie z Parku Oliwskiego ani o dziewczynce, która objęła ją z desperacką ufnością. Wmawiała sobie, że to był tylko wzruszający moment, przerwa w ich życiach, znacząca, ale chwilowa. Aż zadzwonił telefon. Nieznany numer. Prawie zignorowała, ale coś kazało jej odebrać. Pani Julio, powiedział ciepły, profesjonalny kobiecy głos. Tu Beata, asystentka pana Kaczmarka. Prosiłby skontaktować się bezpośrednio. Julia zmarszczyła brwi. Pan Kaczmarek? Tak, Łukasz Kaczmarek, ojciec Alicji? Julia wstrzymała oddech. Chciałby zaoferować formalną posadę, ciągnęła Beata. Niania na pełen etat dla panny Alicji. Pensja trzykrotnie wyższa niż obecna, z benefitami i elastycznością na opiekę nad pani babcią. Julia zamarła w maleńkiej kuchni, ręką opierając się o stół. Umysł wirował z niedowierzania. To poważne? Zupełnie, powiedziała Beata. Jego słowa to pierwsza osoba, która sprawiła, że Alicja uśmiechnęła się od roku. Znajdź ją.
Julia chciała odmówić. Wydawało się to nagłe, zbyt wiele, ale pomyślała o babci, zaległych rachunkach, lekach, które próbowała rozciągać. Powiedziała tak. Następnego ranka Beata przysłała samochód. Gdy wjechała na prywatną aleję, Julia wiedziała, że to nie jest zwyczajne miejsce. Brama była wyższa niż jakikolwiek budynek, w którym mieszkała. Posiadłość w Gdańsku była snem ze szkła i kamienia otwartym na światło. Mężczyzna w garniturze otworzył drzwi samochodu. Inny zaprowadził ją do wejścia. Julia rozglądała się, oczekując, że ktoś zaśmieje się i powie, że to żart. Nie stało się tak. Drzwi otworzyły się, zanim zapukała. Alicja przybiegła, boso po marmurze, Luna, pluszowy królik, kołysał się w jej ręce. Twarz rozbłysła jak słońce przebijające mgłę. Wróciłaś? Krzyknęła, rzucając się w ramiona Julii. Julia przytuliła ją, zaskoczona i wzruszona. Jasne, kotku. Z tyłu, na szczycie schodów, pojawił się Łukasz. Wyglądał inaczej. Ciemna koszula, dżinsy, ale światło go wyróżniało. Był człowiekiem opisywanym w artykułach, które Julia przeczyta później. Nieuchwytnym, potężnym, onieśmielającym, a jednak patrzył na nią, jakby to nie miało znaczenia. Cześć, powiedział niemal nieśmiało. Cześć, odpowiedziała Julia. Oprowadził ją po domu, nie chwaląc się bogactwem, ale jak ktoś zdenerwowany, próbujący wyjaśnić coś bez słów. Dom był piękny, ale cichy, zbyt perfekcyjny, jakby nikt w nim nie mieszkał. Ona tu rządzi, powiedział Łukasz, patrząc na Alicję, która pokazywała Julii swój pokój, ale zawsze wydawał się pusty. Julia kiwnęła, rozumiejąc więcej niż oczekiwała. Gdy zostali sami na chwilę, powiedział cicho: wiem, że to przytłaczające. To jedno słowo, powiedziała Julia, lekko się uśmiechając. Zaśmiał się, potem spoważniał. Nigdy nie chciałem, by Alicję opiekowano się z mojego powodu, tego, co posiadam. Zatrudniłem najlepszych w mieście, ale żaden nie sprawił, że się śmiała. Zamilkł. Ty to zrobiłaś w tym parku. Julia spuściła wzrok, nie wiedząc, jak przyjąć tak intymny komplement. Nie zatrudniłem cię, bo myślę, że jesteś idealna, powiedział łagodnie. Proszę o pomoc pierwszą osobę, która ją zobaczyła. Nie nagłówki, nie moje nazwisko, tylko ją.
Julia spojrzała mu w oczy. Zobaczyła podatność nie prezesa, ale ojca proszącego o pomoc, by dotrzeć do córki. Skinęła głową. To sprawmy, by znowu czuła się bezpieczna. Dni zyskały rytm jak łagodna melodia narastająca w cichym tle. Julia przychodziła co rano przy dźwięku Alicji, biegnącej korytarzem w kapciach z królikami, z Luną pod pachą. Dziewczynka nie krzyczała, nawet szczęśliwa. Jej radość przychodziła w cichych uśmiechach, w rączce wsuwającej się w dłoń Julii, bez pytania, czy w czekaniu na szczycie schodów, gdy wiedziała, że Julia jest blisko. Rzadko mówiła do personelu, nawet do Łukasza. Tylko z Julią. Julia nie naciskała. Nie pytała, dlaczego Alicja nie nazywa go tatą, ani dlaczego drży, gdy drzwi trzaskają głośno. Po prostu robiła miejsce. Słuchała, siedziała obok podczas malowania. Pozwalała Alicji czytać bajki Lunie, nawet jeśli słowa nie zgadzały się ze stroną. Powoli Alicja łagodniała, ale tylko z nią. Łukasz trzymał dystans, zawsze uprzejmy, wdzięczny, ale z wahaniem w oczach, jakby bał się zepsuć coś kruchego. Czasem Julia widziała go stojącego za drzwiami pokoju Alicji, gdy się bawiły, słuchającego w ciszy, nie wchodzącego. Pewnej nocy, szykując się do wyjścia, znalazła Łukasza w kuchni z zimną filiżanką herbaty. Nie rozmawia ze mną, powiedział niemal niesłyszalnie. Julia zatrzymała się w drzwiach. Uśmiechnął się zmęczony. Rozmawia z tobą, ale ze mną? Jestem obcy. Nie jest zła, powiedziała Julia łagodnie. Boi się, dźwiga więcej niż wielu dorosłych. Spojrzał na filiżankę. Wczoraj mi powiedziała, że nie lubię przytulać, dodała Julia. Łukasz podniósł wzrok zaskoczony. Co? To nieprawda. Wiem, powiedziała. Ale ona tak myśli. Kiedyś uznała, że okazywanie uczuć cię denerwuje. Łukasz odwrócił wzrok, wyraz twarzy ciężki. Słyszała kiedyś matkę, mruknął. Mówiła, że umiem tylko zarządzać firmami, nie rodziną. Pierś Julii zabolała. Ona w to uwierzyła. Cisza rosła. Wciąż cię potrzebuję, powiedziała Julia cicho. Tylko nie wie, jak do ciebie dotrzeć. Może zacznij od czegoś małego, jak czytanie jej przed snem. Łukasz zamrugał. Nie chciałaby. Może chciałaby, powiedziała Julia, nawet jeśli nie mówi. Tej nocy stanął w drzwiach pokoju Alicji z książką w ręku. Julia czekała na zewnątrz. Alicja nie protestowała, ale nie patrzyła na niego. Leżała na boku, Luna w ramionach, oczy otwarte.
Łukasz czytał, na początku niepewnie, potem rytmicznie. Następnej nocy obróciła się trochę do niego. Trzeciej nie skuliła się, gdy usiadł na łóżku. Po drugim tygodniu Alicja oparła się o jego ramię i zasnęła. Gdy Julia przechodziła i ich zobaczyła, Łukasza nieruchomego, ledwo oddychającego, jakby bał się przerwać chwilę, zamknęła drzwi cicho. Później znalazła pogniecioną kartkę na stole do rysowania Alicji. Rysunek w drżących liniach. Wysoka postać z brązowymi włosami, trzymająca za ręce dziewczynkę i królika. Na górze, krzywymi literami, kocham mojego tatę najbardziej na świecie. Julia nie wahała się. Położyła rysunek na stole Łukasza, dokładnie na środku. Nie napisała biletu, nic nie powiedziała. Godziny później, późno w nocy, Łukasz siedział w gabinecie. Jedyne światło pochodziło z kartki w jego rękach i błękitnego blasku miasta za oknem. Trzymał rysunek jak szkło, palce mu drżały, łzy spływały ciche, nie otarł ich. Siedział w ciszy, opłakując to, co zawiódł i zaczynając wierzyć, że może ma drugą szansę. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Wszystko zaczęło się od spaceru w spokojne popołudnie. Julia zabrała Alicję do księgarni kawiarni w Gdańsku z pomalowanymi oknami i darmowymi piankami dla dzieci. Alicja śmiała się prawdziwie, gdy wracały przez Park Oliwski, luna pod pachą, wąsy z czekolady na twarzy. Julia nie myślała o tym wiele, aż do następnego ranka. Telefon wibrował bez przerwy, nieodebrane połączenia, wiadomości, pilny SMS od Beaty, nie wchodź online, za późno. Plotkarskie strony pokazywały ziarniste zdjęcia. Julia, trzymająca Alicję za rękę, kucająca, wiążąca jej but, śmiejąca się, gdy dziewczynka coś pokazywała. Nagłówek. Tajemnicza niania. Łukasz Kaczmarek, miliarder technologii, spotyka się z blond opiekunką? Artykuł sugerował, że Julia jest interesowna, wykorzystuje dziecko, by dotrzeć do pieniędzy. Komentarze były gorsze. Klasyka. Najpierw zbliżyć się do córki. Kto ją wini? Jest bogaty i przystojny. Biedna dziewczynka tylko pionek. Julia poczuła mdłości. Ręce jej drżały, przewijając ekran. Myślała tylko o Alicji, tak słodkiej i o tym, jak ten cyrk ją zdezorientuje, zrani. Łukasz też zostanie wciągnięty, jego firma, wizerunek. O południu Julia spakowała torbę. Gdy Łukasz wrócił wcześniej, zastał ją w drzwiach z listem rezygnacyjnym.
Nie mogę zostać, powiedziała szybko. To ją zrani, ciebie też. Już rani. Julio, zaczekaj, poprosił. Nie, ucięła, głos jej się załamał. Za bardzo ją lubię, by być powodem jej strachu znowu. Przepraszam. Alicja pojawiła się zdezorientowana, słysząc podniesione głosy. Stanęła, widząc torbę. Odchodzisz? Zapytała, głos drżący. Julia uklękła. Tylko na chwilę, kotku. Twarz Alicji załamała się, ale zrobiłam dla ciebie rysunek. My w ogrodzie. Julia powstrzymała łzy, przytulając ją. Zachowaj go dla mnie, dobrze? Tej nocy Alicja odmówiła jedzenia. Skuliła się w łóżku, płacząc w uszy Luny, szepcząc imię Julii. Łukasz bezradny stał w drzwiach. Prasa nie odpuszczała. Reporterzy obozowali przed domem. Fotografowie próbowali przekupić personel. Spekulacje online wymknęły się spod kontroli. Następnego dnia Łukasz odwołał spotkania. Na zaimprowizowanej konferencji prasowej stanął przed kamerami i krzykami. Uniósł rękę, zapadła cisza. Jestem Łukasz Kaczmarek. Nigdy nie odpowiadam na plotki, bo to tylko szum, ale to jest inne. Zamilkł. Julia nie jest moją dziewczyną. Nie szuka pieniędzy ani sławy. To kobieta, która uratowała moją córkę w parku, gdy była przerażona. Głos mu drżał. To jedyna osoba, którą Alicja pozwala okryć na noc. Pierwsza, której zaufała od lat. I błyskały flesze, ale nie mrugnął. Nie jest tylko nianią, powiedział powoli. To powód, dla którego pamiętam, jak być ojcem, dla którego moja córka znowu czuje się bezpieczna. Spojrzał w kamery. Zanim napiszecie więcej, wiedzcie, ona jest rodziną i będę ją chronił jak rodzinę. W domu, w pokoju gościnnym, gdzie spała Julia, Alicja, skulona pod kocami, oglądała ojca w telewizji. Gdy powiedział, ona jest rodziną, szepnęła, wiedziałam. 2 dni później Julia wróciła. Bez wielkich gestów, tylko kliknięcie drzwi, dźwięk Luny upadającej, gdy Alicja rzuciła się w jej ramiona. Wszystko się zmieniło. Julia nie była już tylko nianią. Łukasz nie wydawał poleceń. Poruszała się po domu naturalnie, wypełniając pustki. Alicja czekała na Julię przy soku na śniadanie, zasypiała, gdy ta ją okrywała. Łukasz wysyłał zdjęcia w ciągu dnia. Alicja układająca puzzle, rysująca dom, pytająca o Julię. Mimo bliskości nic nie mówiono. Zachowywali szacunek, niewidzialną linię, której żadne nie przekraczało, nawet przy ciężkich spojrzeniach pełnych ciszy.
Potem Alicja zachorowała. Kaszel przy kolacji przeszedł w wysoką gorączkę o północy. Julia nie panikowała, ale Alicja nie była jak inne dzieci. Nie narzekała, tylko cichła. Skulona w łóżku z gorącymi policzkami, Julia została przy niej, mocząc jej czoło, opowiadając bajki, nucąc. Weszła na łóżko ostrożnie, tuląc ją do piersi. Alicja tylko raz chwyciła jej palce w ciemności. Łukasz wrócił o 3:00 nad ranem, wyczerpany z Warszawy. Bez zdejmowania płaszcza pobiegł do pokoju. Światło z korytarza ukazało Julię śpiącą, głowę obok Alicji, ramię opiekuńczo wokół niej. Alicja trzymała ich dłonie, jak kruchy łącznik. Łukasz stanął, pierś falowała z wdzięczności, miłości przytłaczającej. Wyszedł cicho. Na dole wziął książkę Julii, poplamioną farbą przez Alicję. Otworzył okładkę i napisał: Julio, jeśli to czytasz, nie miałem odwagi powiedzieć na głos. Nigdy nie byłaś tylko opiekunką. Jesteś łagodną siłą, której ten dom potrzebował. Głosem, który dotarł do mojej córki, gdy ja nie potrafiłem. Przywołałaś ją z powrotem. Więcej, przywołałaś mnie z powrotem. Nie wiem, kiedy to się stało. Może gdy ścierałaś czekoladę z jej nosa, albo tańczyłyście w kuchni, jakby świat nie patrzył. Może dziś, widząc, jak ją trzymasz, jakby była twoja. Ale wiem, od dawna trzymasz nasze serca. Łukasz położył list w książce, zostawił na fotelu w jej pokoju i poszedł na górę. Julia nie obudziła się, ale czuła coś w powietrzu, czułe, niewypowiedziane. Zaręczyny nie przyszły z diamentami. Były w skromnym domu na obrzeżach Gdańska. Łukasz z bukietem stokrotek i puszką ciastek. Julia otworzyła drzwi, zaskoczona. Uśmiechnął się nieśmiało, podnosząc puszkę. Dla twojej babci. Powiedziała, że przypominają Anglię. Julia zamrugała, między śmiechem a płaczem. Babcia w kuchni robiła na drutach koc bez właściciela. Łukasz zdjął płaszcz, przywitał ją jak starego przyjaciela i zapytał, czy mogę zaopiekować się pani wnuczką do końca życia? Cisza. Babcia podniosła wzrok, mądry. Będziesz ją kochał ostrożnie? Ze wszystkim, co mam, powiedział. Skinęła. To tak. Łzy napłynęły. Julia odwróciła się, ale Łukasz chwycił jej rękę. Zaręczyny były proste, właściwe. Ceremonia w Parku Oliwskim pod drzewem o złotych cieniach.
Bez smokingu, tylko biały koc piknikowy, jedzenie, bliscy ludzie. Julia miała suknię w kolorze kości słoniowej, włosy zaplecione ze stokrotką. Łukasz w lnianej koszuli bez krawata wyglądał bardziej jak człowiek niż milioner. Alicja błyszczała w białej sukience z koronkowymi rękawami, błyszczących butach, trzymając polne kwiaty. Pociągnęła Julię do Łukasza, krzycząc: przyprowadziłam mamę do taty, przyprowadziłam ją do domu. Śmiech rozbrzmiał. Julia zasłoniła twarz, uśmiechając się przez łzy. Łukasz ukląkł bez pierścionka, tylko z jej dłońmi w swoich. Bez diamentów, szepnął. Tylko to życie z tobą? Skinęła. Tak, 1000 razy tak. Rok później Gdańsk był inny. Albo Julia się zmieniła. Nie była już zmęczoną dziewczyną na ławce ze starą książką. Szedł z celem, ciepłem. Jej imię widniało na drzwiach małego, ale potężnego biura. Fundacja Moment Parku. Jako dyrektorka wybrana przez Łukasza prowadziła organizację non-profit inspirowaną Alicją, pomagającą dzieciom leczyć traumy przez bezpieczne przestrzenie, terapię sztuką, warsztaty opowieści. Każde dziecko dostawało królika o imieniu Luna. Alicja, teraz sześcioletnia, była maskotką, rozsiewając brokat i rysunki. Śmiała się łatwo, przytulała swobodnie, nazywała Łukasza tatą, a Julię mamą. W domu Łukasz wciąż był prezesem, ale pod garniturami był obecny, zmieniony. Czytał bajki, robił herbatę dla Julii, sadził stokrotki z Alicją. Czasem o zmierzchu wracali na ławkę w parku, we trójkę. Pewnego jesiennego ranka Łukasz udzielił rzadkiego wywiadu. Zapytano, jaka była najważniejsza decyzja w twojej karierze? Uśmiechnął się, patrząc na Julię i Alicję, śmiejące się z rozlanym lodem. Podejmowałem decyzje warte miliardy, powiedział, ale żadna nie równa się dniu, gdy zatrzymałem się w tym parku i zobaczyłem młodą kobietę trzymającą moją córkę, jakby już była rodziną. Była tylko nianią na ławce. Ale ten moment oddał mi to, co myślałem, że straciłem: zaufanie i miłość. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz: Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii.